Cześć! Dzisiaj będzie o tym, że nasz umysł może nas czasem sabotować. W zasadzie dzieje się to dość często, zwłaszcza jeżeli wprowadzamy w życie jakąś zmianę. Chcemy na przykład zacząć aktywnie uprawiać sport. Wydaje się to banalne, no bo cóż to zaplanować ćwiczenia i regularnie je wykonywać. A jednak może się okazać, że po pewnym czasie, po kilku tygodniach, po kilku dniach nawet, nagle rezygnujemy. No i wydaje nam się, że przecież potrzebujemy zadbać o kondycję fizyczną, potrzebujemy się ruszać, być aktywni, mieć lepszą sylwetkę, a tu nagle wycofujemy się z tego. No i tak trochę nieracjonalnie można by rzec, ale wydaje nam się, że samodzielnie podejmujemy tą decyzję, że to nasza wolna wola i my możemy zdecydować, że to nie dla nas, że cały ten sport jest przereklamowany. No tylko pytanie, czy istotnie jest to nasza decyzja, czy istotnie jest to coś, z czego świadomie rezygnujemy, czy też włącza się właśnie sabotujący umysł, który próbuje nas ściągnąć na stare tory, do tego, co doskonale zna i zablokować wprowadzenie jakichkolwiek zmian. No bo jak już współczesna nauka pokazuje, zmiany dla mózgu są niekomfortowe, umysł nasz takich zmian niekoniecznie lubi, dlatego ja zachęcam Was do tego, żeby sprawdzić, jak to u Was jest. Jak chcecie coś nowego wprowadzić w życie, to nie muszą być jakieś olbrzymie zmiany, to może być coś, o czym myślicie od jakiegoś czasu i chcecie właśnie przetestować, jak Wasz umysł na to zareaguje. Na przykład nauka języka hiszpańskiego, tudzież innego, żeby sprawdzić, czy jesteście w stanie wytrwać w regularności, bo Wasz umysł Was w tym wspiera, czy odwrotnie, po kilku dniach, tygodniach sabotuje i mówi, po co Wam ten hiszpański? Czy Wy wybieracie się do Ameryki Łacińskiej? Po co w ogóle się wysilać? Przecież na Alzheimera nie zapadniecie. Ja Was zachęcam do sprawdzenia tego i zobaczenia, czy jesteście w stanie Wy zapanować nad Waszym umysłem, czy to umysł panuje nad Wami. Powodzenia, podzielcie się obserwacjami, jestem szalenie